Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Hej, hej! O, możemy sobie dać cichutko muzyczkę, bo taka klimatyczna. George też witamy. To nie jest taki George, to już był George, to już teraz jest dręka tego, że nie potrafię dać się temu zagoić. Mamy dzisiaj bardzo niekorzystny biomet. Tak strzelam. No i się nie myliłam. A tu jest nawet bardzo niekorzystny. A czuję, że on jest tu, ten bardzo niekorzystny. Aj, nie robiłam speed testu, nawet nie wiem, na jakim internecie jestem. O kurwa. Wow. Zaraz wam pokażę wynik, zaraz wam pokażę wynik. Jasna dupa. Ale dobrze, jeszcze tylko upload mi pokaż. Ja. Dobra, Remek może nie wracać do domu, bo jak on wraca do domu, to nagle wszystko się niszczy. W sensie z internetem, nie? Ale dopóki go nie ma, jest super. Podoba mi się. Patrzcie to. No, super media nigdy. Piękne, piękne. To jest tylko 100 megabitów. Tylko. Wiesz, na jakim internecie my zwykle streamujemy? Ile to zwykle ma wyników? 6. 6 megabitów. Także stuwa to jest bardzo dobry wynik.
Kasia płaka. Co ty taka podekscytowana dzisiaj, Katarzyna?
Jestem w gazie. W gazie jestem. Zaraz będę jeszcze kawę pić. Jezus, panowie! Koty dzisiaj też mają energię. No, ja dzisiaj tak. Pobudka o 8 rano, szybki wyjazd z domu, na biznesowe śniadanie, później do pracy, maile, ogarnianie rzeczy, spotkania, wszystko, wszystko. Skończyłam o 16 pracę, pojechałam do domu, półtorej godziny w korkach ponad. Dojechałam do domu, robiłam pierwsze Instastory, żeby ogłosić współpracę z Komfortem. Robiłam post dla Xboxa, bo mamy współpracę też z Xboxem. Jeżeli nie wiecie, to właśnie się dowiedzieliście, że mamy współpracę z Xboxem.
A ja ostatnio mówiłem, że miałem zalanie i w niedzielę zaczęła mi woda wyciekać spod wanny, a nie mam żadnej rewizji beka.
Współczuję, Kojanek, współczuję. U nas się okazało, że jednak nie my zalewaliśmy sąsiada, tylko ktoś inny. Pozdrawiam. <laughs> To na plus. I sąsiad zalany i nie przez was. Ja tak nie patrzę, poza tym my chcemy budować dobre relacje z sąsiadami, bo wiemy, że będziemy drzeć ryja w nowym miejscu i fajnie jakby nas lubili, a nie dzwonili na policję. Jak wrażenia po rozmowie z Vinim? Bardzo fajnie. Fajna rozmowa. Choć wydaje mi się, że jest między nami bardzo duża różnica pokoleniowa i nie zawsze się rozumieliśmy. A mnie rozbrajało, jak on zamiast pytać się mnie o streamowanie, to pytał się mnie na przykład o twitchowanie. No nie? To wtedy czułam, okej, rozmawiam z kimś starszym, jak się twitchuje? Miałam, okej.
Ludziska, co grają całymi dniami w GTA RP w wirtualnym świecie, wyszli normalnie z domu.
Pamiętam, że za czasów jeszcze grania mojego w GTA RP było tak, że właśnie robiliśmy czasami spotkania jakieś na grilla i też właśnie to było niesamowite spotkać się z tymi ludźmi na żywo, ale przestałam to robić, kiedy okazało się, że jedyne, o czym potrafią rozmawiać, to właśnie GTA. I oni potrafili siedzieć na grillu i mówić, piją piwo, no nie, i nie no, ta policja to jest znerfiona, no, znerfiona, nic się nie da zrobić, no. Tak, crime zawsze wygrywa, tak, crime zawsze wygrywa. Ale wiesz, jaką miałem akcję? Słuchaj, robię pościg i jestem na U3 i jak nagle mi wyskoczył za autostrady, to ja mówię, kurczę, no pewnie teraz już nie pojadą dalej. I wiesz co? I Kali. No tak, to był napad na jubilera, tak, tak.
Co zrobić, jeśli się nie wie, co robić w życiu?
Strasznie.
To raczej wychodzi z czasem, czy po wyborze profilu, na którym się znajduje, to już raczej muszę w to iść.
Ani na etapie wyboru liceum, ani nawet na studiach nikt ci nie każe kontynuować drogi, którą obrałeś. Ba, nawet jeżeli byś chciał kontynuować drogę, którą obrałeś, to może być z tym ciężko, bo możesz nie znaleźć pracy w zawodzie i to jest case 90% chyba studentów, że nie pracują w zawodzie, którego się uczą. Także nie przejmuj się tym, wybieraj tak jak ja. Czyli ja wybierałam, jeżeli idę na studia, znaczy szłam do liceum, wybierałam po prostu przedmioty i taki profil, który najbardziej mnie interesuje, a starałam się nie iść w, żeby było mało godzin tego, czego nie lubię, jak geografia, biologia, chemia, język polski, znaczy języka polskiego i tak musiałam się uczyć. Ty lepiej nie doradzaj, bo skończą jak ty. Życzę wam tego. Życzę wam, żebyście skończyli jak ja. Nie wiedziałam, co chcę robić w życiu. Na studiach pojawiła się okazja, szansa. Wykorzystałam ją. Dzięki temu mam już praktycznie endgame w życiu, jeżeli chodzi o finanse i pracę. Także życzę wam tego z całego serca. Oprócz udaru, tak. Oprócz części z udarem. Nie, części z udarem wam nie życzę. Bez tego elementu.
Jak przekrajasz bułkę, to którą stronę bardziej lubisz? Płaską czy tę wypukłą?
Wiesz co, mi jest to obojętne, ale częściej jem spód, bo Remek lubi góry. Remek lubi ten wierzch bułki, bo też on często kupuje te bułki takie z ziarnami, jakieś na wierzchu, a ja nie lubię tych ziaren, więc on je te góry, a ja jem doły.
Myślałem, że jesz tą dołą część bułki, bo się bardziej z nią utożsamiasz.
Tak, jestem uczulona na wypukłości. Niemiło, ale strasznie mocne. Ja raczej to klasyfikuję niemiło, ale dobre to było. W sensie, wiesz, takie lubię inteligentny żart, wiesz. A to ktoś musiał wyłapać, więc doceniam dobry pocisk. Kreatywny, tak, kreatywny. Błyskotliwe, no, takie, tak. Bardzo dobre, dziękuję. Dziękujemy za ten pocisk.
Suchar, Szacharz i Gerber ogłosili ziomowe streamy IRL z Zakopanego.
A ja, moi drodzy widzowie, w okresie takim grudniowo-styczniowo-lutowym, jak będzie śnieg, to chciałabym zrobić wyjazd ze znajomymi na narty do Białki Tatrzańskiej, na takie łatwe stoczki i uczyć bambiki jeździć na nartach. Nie wiem, czy będę to streamować, czy nie, ale będę się na pewno świetnie bawić. Halo?
Cześć.
O, ta dubajska czekolada. Nie, nie chcę.
No, była mała, zjadłem już całą.
Tak?
No, zajebista.
O.
Pokaż mnie, witam serdecznie. Mam coś dla ciebie jeszcze. Spróbuj.
O, to jest ostre?
Spróbuj, otwórz, spróbuj. Żeby się nie rozsypało.
To słodkie.
Spróbuj. Hmm?
No ciasteczko.
Zajebiste, co?
Dobra.
Dobra. A ty to tak jesz łyżką? No, gorzkie.
Gorzkie?
No.
Co ty?
Mówię ci, przesłodziłem się tą czekoladą, ona była przejebana.
Dla ciebie to powinno być mega słodkie.
To dla mnie jest chyba tak słodkie, że jest już gorzkie. Bo to jest takie przebicie słodyczy. Serio, istnieje coś takiego. Jeżeli jest za słodkie, to jest gorzkie dla organizmu człowieka. Serio, no wpisz sobie, jak nie wierzysz. Serio jest coś takiego. Jak nie, to ci napiszę pewnie na czacie.
Istnieje coś takiego?
Jest.
Pewnie tak.
No nie, no jest.
Nie.
Jak chyba nie masz. Ja jestem przeżarty. Byłem dzisiaj na Korean Fried Chicken. Wróciłem z Korean Fried...
A kupiłeś filtry do Dafiego i wodopój dla kota?
Nie.
No to co ty tu robisz?
Jutro idę do galerii, bo odbieram paczkę, bo mi przyszła, zamówiłem nowe rzeczy. Przy okazji odbiorę. Będziemy mieć nowe kamery w chacie.
Jakie kamery w chacie? Jakie nowe? Poczekaj.
Kurwa, muszę drzemkę.
Przeżarłem się, jeszcze burgera teraz jadłem z podwójnym serem.
Zjadłeś, poczekaj, zjadłeś Korean Fried Chicken, zjadłeś całą czekoladę dubajską.
Później byłem na deserze, wróciłem, wziąłem czekoladę dubajską, zjadłem burgera i zjadłem czekoladę dubajską małą taką.
No dobra, czyli zjadłeś Korean Fried Chicken, czekoladę dubajską i burgera w 2 godziny? Patrz, patrz, co Rysiek robi. Widzisz?
Kurwa, ten leży, nie umiesz wstać, mu jebać.
A czemu on ma sobie nie leżeć, no?
No bo o to chodzi, jak jest starszy kot, to ma mu pierdolić raz i nie będzie mu nic zrobił.
Nie będzie się bić! Masz wychować tego dziwoląga!
No, ja podchodzę do Ryśka i Rysiek mnie nawet nie tknie.
Rysiek cię też gryzie i mnie też gryzie. Rysiek jest agresywny.
Bo mu się normują hormony, miesiąc taki będzie.
I Rysiek znowu idzie zaatakować Emeta.
Ale jesteś kochany.
Nieprawda nie jest!
Gryzie mnie? Nie.
Bo jest w kaftanie bezpieczeństwa.
A ty No Rysiek jest super, tylko tego nie doceniasz.
No.
Ej, co to?
Rysiek jest agresywny.
Rysiek po prostu jeszcze ma testosteron.
Rysiek już ma wycięte jaja tydzień.
Ale kurwa, ty wiesz, jak działa gospodarka hormonalna?
A ty wiesz?
No wiem, bo mi tu tłumaczyła pani, ja ci to mówiłem multum razy. Gospodarka hormonalna normuje się w kocie do nawet półtorej, do nawet 2 miesięcy. Mediana to jest miesiąc.
Napiszę do Gimpera, może faktycznie jakiegoś dobrego behawiorystę do kota.
Ja pierdolę. Dietetyka mu jeszcze weźmie. To jest kot, on się ogarnie. Koci bez koci.
Ale terroryzuje drugiego kota i stresuje mi Emeta, no czego ty nie rozumiesz?
Emet jest spoko.
Widziałeś, ile Emet schudł? No to znaczy, że jest zestresowany, bo nie je.
Waży tyle samo, co ważył.
Nieprawda.
No dobra, i co mam zrobić teraz? Bo czego to oczekujesz?
Oczekuję, że ogarniesz tego kota.
A jak mam ogarnąć? No nie ma jajek, trzeba czekać miesiąc, przecież to co?
Remek, jesteś nieodpowiedzialny. Jak chcesz się Ryśka pozbyć, to ja go przygarnę. Dobrze, dzięki Michał, dzięki. Zapamiętam.
Przypominam ci, że to nie jest twój kot.
Nie, czuję, że się nie dogadaliśmy. Muszę iść na niego nakrzyczeć jeszcze. Ej, Remek, bo ja czuję, że się nie dogadaliśmy. W sprawie kota. Będzie pilnował kotów. Zimne frytki dodała vlogmasa. Życie w dramie vlog. To nie jest vlogmas.
Jadę na drwala z moim tatą. Będzie to drwal przedpremierowy. My na drwala do Czech.
Dobra, to się nadaje kurwa na warszawskie zapalenie opon mózgowych. Mam ochotę na drwala, więc wsiadam w auto i jadę do Czech na drwala.
Ja uważam w ogóle, że nikt w internecie nie powinien być czyimś autorytetem.
Ale to nie jest tak, że ty chcesz albo nie chcesz. Kurczę, to nie jest wybór. Jak powiesz, ej, jak coś, to ja nie chcę być waszym autorytetem. Chcę być sobą. Chcę robić to, co mi się podoba i będę to robić, nie zważając na to, jaki to ma wpływ na innych ludzi. To nie da ci takiego zwolnienia, że o, okej, dobra, to teraz my jej nie rozliczamy za to, co mówi i pokazuje w internecie, co normalizuje i co sobą reprezentuje, bo ona nie chce być ten. To tak k***a nie działa. Jeżeli masz jakiś zasięg i masz jakiś wpływ na młodych ludzi, a masz, to w takim razie jesteś za to odpowiedzialny, czy tego chcesz, czy nie. Tyle. Nie lubię, jak ludzie mówią, że a, bo ja sobie tylko działam w internecie, ja sobie tutaj wrzucam śmieszne filmiki i chuj mnie nie obchodzi to, co sobą reprezentuję i tak dalej. With great powers comes great responsibilities. Iron Man mówił to do chyba Spidermana. Albo ktoś mówił to do Spidermana. I tak jest. Dostajesz moc zasięgów, zarabiania, bycia influencerem i utrzymywania się z tych głupot, które pierdolisz. Dostajesz taką moc, ale wraz z nią nieodłącznie idzie ta odpowiedzialność. Nie możesz wziąć jednego, a drugiego odczepić, bo ci się nie podoba ten niewygodny wagonik. Rozumiecie, o co mi chodzi? Wiesz, że Doda i Edyta Górniak się pogodziły? Aha. Jak ja kocham dyskusję z wami.
Bo ja widzę, że ty wybierasz pierwsza, a wiem, że masz intuicję, to wybierz dla ojca coś fajnego, tylko nie wybieraj tego najgorszego z ekipy, dobra?
Nigdy bym ci tego nie zrobiła.
Szanuję tego tatę. Nie dość, że za wsparcie córki w trudnej sytuacji ten, to jeszcze za taki dystans. Bardzo duży, bardzo duży plusik. Bardzo duży plusik tutaj dla taty. Jakbym ja powiedziała coś takiego jak ona w internecie, to ja bym już nigdy do Radziszewa nie wjechała, nie? Byłaby taka brama, byłby taki znak z moją przekreśloną mordą, byłoby tej pani nie wpuszczamy.
Właśnie do apartamentu wynajęłam sobie, żeby posiedzieć z przyjaciółkami, bo nie mam jak ich ugościć w moim pokoju.
I było tak dobrze. Czy to nie mógłby być kanał jej ojca? Jedno ujęcie pierwsze sama zrobiła. Właśnie powiedziała, że wynajęła apartament, bo nie ma się gdzie spotkać ze znajomymi. Już mnie bała.
Że nikt oprócz naszej dwójki tak nie ma, że jest taki nierozgarnięty.
No mega, jesteście takie unikatowe. Boże, nikt tak nie ma, że ma 40 rzeczy na głowie. Boże, wy tylko tak macie, tylko wy jesteście takie zestresowane. Boże, a co jak one sobie zdadzą sprawę, że kiedyś umrą i że wszystko to, czym się przejmują teraz, nie będzie miało żadnego znaczenia. Kurwa, ale wtedy vloga nagrają, jak ogarną.
Żeby nie przeleżeć tego dnia przed laptopem, to pojedziemy na spacer.
Ona jedzie na spacer? Jakim cudem? Jakim cudem? My dwie jesteśmy praktycznie w tym samym wieku, a mamy tak różne życia. Jak? Ja nie wyobrażam sobie jechać na spacer. No ale czajcie, że z nas dwóch to ja jestem po udarze? To jest pojebane.
Ogólnie kiedyś jak wyobrażałam sobie Katowice, to myślałam, że Katowice to nie wiem, to jest jakieś miasto zrobione z węgla.
Boże, przecież to trzeba rozchodzić. Muszę chyba pojechać na spacer, bo nie wytrzymię.
Takie coś też zawsze bardzo doceniam, kiedy ktoś mi potrafi powiedzieć, co robię źle, nie grożąc mi śmiercią.
Nie popieram życzenia komuś śmierci, popieram również krytykę konstruktywną czy mniej konstruktywną krytykę, ale gróźb i wyzwisk nie tolerujemy. Możemy być z dwóch różnych światów, możemy mieć inne wartości, możemy mieć inne moralności. Wyjebane. Niech sobie dziewczyna żyje, my się możemy pośmiać, ona się może pośmiać z nas i to tyle. Pozytywny przekaz, świry wariaty. Niech se żyje swoim życiem, a my się możemy tylko śmiać, jakie to życie jest odklejone od naszego. Tak ma być. A po co to oglądaliśmy, Kasia? Żeby się pośmiać z odklejonego życia innych ludzi.
Był post, który wygenerował prawie milion wyświetleń, gdzie jakiś Jan Śpiewak dał artykuł, że Wersow oprowadza po swoim nowym mieszkaniu, kupiłam je rok temu i ono sobie tak stało i stało. Podatek katastralny na wczoraj. Niesamowite, że oddaliśmy przyszłość naszego narodu w ręce instagramerek.
Ja nie rozumiem tej przypierdolki. No bo co? Wy byście kupili mieszkanie, gdybym ja go nie kupiła? No nie. No to czemu mam nie kupić? Bo kurwa Pompujesz rynek. W jaki sposób pompuję rynek? Wytłumacz mi. Miałam pieniądze, no nie, pieniądze. Mam pieniądze i się zastanawiam, kurczę, co z nimi zrobić? Pomyślałam sobie tak, ej, mam zajebisty pomysł. Kupię sobie mieszkanie, czyli zalokuję gdzieś mój kapitał, będę mieć coś, mieszkanie, które mogę w razie czego sprzedać i w tym czasie to mieszkanie mogę wynajmować, dzięki czemu będę miała pasywny, dodatkowy dochód. Jest złoto, obligacje, akcje i inne. No tak, ale jak kupię złoto, to czy złoto w międzyczasie na siebie zarobi? W sensie będę miała z tego pasywny dochód, czy tylko lokowanie? No nie zarobi. To kup dla siebie, a nie traktuj tego jak inwestycję. Dlaczego? Kupiłam dla siebie i kupiłam sobie dwa kolejne. No i co? Czemu nie mogę tego jako inwestycję potraktować? No i fajnie, stać to kupuję. No właśnie. Nie rozumiesz tej przypierdolki, bo to nie ma sensu. To normalne, że ona tak sobie zrobiła, ale dzięki temu mnóstwo ludzi zarobiło na tym, że zrobili jej oto dramę i kurwido jak się kręci. Nie, nie, nie. To, że się ludzie przypierdalają do wersów, to jest chleb powszedni i taka robota ludzi, żeby się przypierdalali do wersów. Mi chodzi o to, ludzie się przypierdalają do ludzi, że ci kupują mieszkania. Co byś zainwestowała 10k? 10 tysięcy bym nie inwestowała. Albo bym sobie kupiła jakiś kurs, albo wakacje, albo wyjazd, albo bym sobie odłożyła na czarną godzinę. Albo zbierałabym sobie kapitał własny do kredytu. Ewentualnie tak, kupić uncję złota, no. Ale właśnie ja nie rozumiem tego ROI. Dlaczego ludzie, słysząc, że ktoś kupuje inwestycyjnie mieszkanie, dostają tej k***icy? Dlaczego? Z czego to wynika? Że przez takie osoby, co kupiły mieszkanie pod wynajem, pompują rynek, przez co mieszkania są droższe. Ale to nie przeze mnie mieszkanie jest droższe, wiecie o tym. Za tyle samo mogliście je kupić wy i ja. I ja za tyle kupiłam. Rozumiecie? Ja się nie licytowałam w górę z gościem, wręcz przeciwnie. Ja prosiłam, żeby zniżył ceny w dół. Naprawdę, przysięgam wam. Ja chciałam taniej, nie chciałam drożej. Przypierdolka dużej grupy ludzi wynika z kryzysu mieszkaniowego. Ja nie rozumiem przypierdolki do kogoś, kto korzysta z sytuacji, ale no, w normalnej sytuacji to inwestowanie w mieszkanie powinno się nie opłacać i powinno się wrzucać w jakieś akcje czy coś. Okej, ale to jest trochę ten takie don't blame the player, blame the game, nie? Czyli to nie moja wina, że to się opłaca. Ja wykorzystuję to, że się opłaca. A czy nie ma teraz całej dramy w polityce polskiej o lobbowaniu deweloperów, w sensie o tym, że politycy byli lobbowani przez deweloperów i że wszystkie te kredyty 0%, dopłaty na mieszkania i tak dalej, wszystko to, co było teoretycznie robione, żeby te mieszkania były tańsze, sprawiało tylko, że mieszkania są droższe? I to nie ja zmieniałam te ceny, tylko tamci? Tak. Dlaczego ci buntownicy nie krzyczą na tamtych, tylko na mnie, która sobie kupiła mieszkanie? Ja mówię w cudzysłowie, nikt na mnie nie krzyczy, ale wiecie, o co chodzi. Bo kupując więcej niż jedno mieszkanie, więcej niż jedno mieszkasz w jednym, a masz trzy mieszkania, przy czym tak jak Wersow, przez rok nic z nim nie robisz z tym mieszkaniem, czyli ono stoi puste i nikt z niego nie korzysta.
Jiłem jedno i mi
Kurwa, roki! Ja bym tam już mieszkała rok temu, gdyby się dało. <laughs> Ale nie ma problemu z tym, że ktoś kupuje mieszkanie. Chcę tylko powiedzieć, że kupujesz mieszkanie, nie wynajmujesz go, stoi puste, a A ktoś ma problem z wynajęciem, bo niby są mieszkania, ale nie ma ofert. Tylko nieskładnie napisane. Nie, spoko, rozumiem cię, że jest problem, że nie ma gdzie, że ludzie nie mają, że najem jest drogi i ofert nie ma na mieszkanie. Rozumiem cię. Akurat jestem bardzo dobrym najmującym mieszkanie. Moja lokatorka w Krakowie na pewno by to potwierdziła. Rozmawiałam z nią ostatnio chyba 2 lata temu. Nawet nie wiem, czy mi płaci czynsz. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że mi płaci. Mam bardzo, bardzo tanie wynajęte mieszkania. Płacę rachunki za nich, bo mi się nie chce im wysyłać opłat za rachunki, więc tylko muszę sobie przypomnieć, żeby im opłacać prąd i rzeczy, bo inaczej skończą bez prądu, ale jeszcze nie skończyli bez prądu, bo by do mnie dzwonili. Więc jestem bardzo dobrym wynajmującym i nie robię żadnych problemów. Pozdrawiam. Jakbyś coś kupiła w Poznaniu, call me. Ale właśnie my już rozkminialiśmy inwestycje pod tytułem zbudowanie bloku dla widzów. I będziecie mieć tam mieszkania za suba na Twitchu. To by było zajebiste. Im dłuższy miesiąc suba, tym wyższe piętro. To jest web do biznesu. Zacznijcie swoją inwestycję już dziś.